Powiatowego Policji w Wolsztynie, pana inspektora Zbigniewa Drzymały, pragnę serdecznie powitać wszystkich dostojnych gości, którzy swoją obecnością uświetnią dzisiejszą uroczystość. Słowa powitania kieruję do pana inspektora Tomasza Trawińskiego, komendanta wojewódzkiego Policji w Poznaniu. Witam serdecznie pana Janusza Frąckowiaka, starostę powiatu wolsztyńskiego oraz pana Piotra Krajewskiego, wicestarostę powiatu wolsztyńskiego. Witam serdecznie pana Wojciecha Lisa, burmistrza Wolsztyna. Witam pana Jarosława Adamczaka, przewodniczącego Rady Miasta Wolsztyna. Pragnę powitać również pana podinspektora Michała Kominowskiego, zastępcę naczelnika Wydziału Kadr i Szkolenia Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. Witam bardzo serdecznie pana komisarza Krzysztofa Krawczyka. Witam pana komendanta Straży Miejskiej, pana Mirosława Miętusa. Witam obecnych na sali funkcjonariuszy policji. Bardzo się cieszę również, że są wśród nas przedstawiciele lokalnych mediów, którzy zechcieli skorzystać z zaproszenia na dzisiejszą uroczystość. Drodzy Państwo, rozpoczynamy część okolicznościową uroczystości związaną z powierzeniem obowiązków na stanowisku pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w Wolsztynie. Proszę pana podinspektora Michała Kominowskiego, zastępcę naczelnika Wydziału Kadr i Szkolenia Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu, o odczytanie rozkazu personalnego o powierzeniu obowiązków pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w Wolsztynie.
Panie i Panowie oficerowie.
Rozkaz personalny numer tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dwa przez dwa tysiące szesnaście z dnia pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego roku. Komendant Wojewódzki Policji w Poznaniu z dniem piątego lipca dwa tysiące szesnastego roku powierzył pełnienie obowiązków służbowych na stanowisku pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w Wolsztynie komisarzowi Krzysztofowi Krawczykowi. Rozkaz podpisał komendant wojewódzki Policji w Poznaniu inspektor Tomasz Trawiński.
Panie i Panowie oficerowie.
Proszę nowo powołanego zastępcę o złożenie meldunku panu komendantowi.
Panie komendancie, komisarz Krzysztof Krawczyk melduje objęcie obowiązków pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w Wolsztynie.
Dziękuję bardzo. Komendancie, gratuluję. Proszę bardzo.
O zabranie głosu proszę pana inspektora Tomasza Trawińskiego, komendanta wojewódzkiego Policji.